Szanowni Państwo, czy wracać do Polski? Polacy dalej się zastanawiają, czy wracać do Polski. No i to jest dobre pytanie, czy wrócić do Polski? Fajnie by było wrócić do Polski. No ale zadajmy sobie pytanie, po co miałbym wrócić do Polski, prawda? E, no, czemu miałbym wrócić do Polski? Co niby w tej Polsce e, mnie takiego spotka? Mnie, rodzinę, jak masz, to żonę twoją, twoje dzieci. Czy w ogóle cokolwiek może dobrego ciebie spotkać w Polsce, oprócz tego, no, że to jest nasz kraj, że fajnie w Polsce. Oprócz tego, że na Polska jest pięknym krajem, no mamy piękne góry, Tatry, Bieszczady, mamy wspaniałe góry, że mamy powiedzmy Bałtyk, prawda, yy, znaczy no, Bałtyk mamy, no też jest ładny, no ale jest zimnym jednak morzem. Yy, dzisiaj mamy już końcówkę wakacji, yy, a nikt się nie kąpie w polskim morzu, bo jest tak zimno. No jest po prostu bardzo zimno, to jest jedna z najzimni-, jedno z najzimniejszych chyba wakacji, lat. Bardzo zimne lato, właściwie można powiedzieć skrajnie zimne lato. Dzisiaj mamy lato, które wygląda bardziej jak końcówka września. Jest po prostu zimno, jest bardzo zimno. Wczoraj było szesnaście stopni bodajże w dzień i deszcz oczywiście, jak to, jak to tam z tą pogodą teraz. Proszę zobaczyć, tutaj mamy taką sytuację właśnie dwadzieścia dwa stopnie, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa. Teraz to jest jeszcze ładna pogoda, no ale w ogóle nie ma ciepło, jest tak umiarkowanie, nie ma żadnych upałów. Dwa dni były tylko gorące, z tego co ja pamiętam na południu, w, przepraszam, na północy. Zimno jest strasznie. No i teraz jest pytanie, okej, no i co, czy ja kupię w Polsce dom? Czy moje dzieci kupią dom, czy kupią mieszkanie, jak one będą żyły, co ja zrobię? Czy ja założę działalność gospodarczą i będę płacił dwa tysiące złotych zusu miesięcznie? Bo trzeba pamiętać o tym, że w Polsce ZUS to jest dwa tysiące złotych miesięcznie. Jak ci odejdą ulgi, bo w Polsce są pewnego rodzaju ulgi i bardzo dużo ludzi właśnie ma kanały YouTube, wróciło do Polski i mówi, że, że płaci tyle i tyle na tych ulgach, na działalności gospodarczej, no ale potem po dwóch latach, po trzech latach te ulgi się kończą i naprawdę nie jest ciekawie, one, one są bardzo wysokie, te podatki, ten ZUS jest bardzo wysoki, jest to niespotykane w porównaniu do tego, co jest na przykład w Wielkiej Brytanii, jeżeli chodzi o działalność gospodarczą, no tam są gigantyczne kwoty od, wolne od podatku. Tam jest kwota wolna od podatku dwanaście i pół tysiąca funtów na głowę. Mama i tata, czy to jest razem dwadzieścia pięć tysięcy funtów na głowę wolna od podatku. Właściwie od zusu też, bo ten ZUS to jest minimalny do tych dwudziestu pięciu tysięcy, tam kilka funtów dosłownie. No i dopiero podatki płaci się od dwudziestu pięciu tysięcy funtów na głowę.
Yy, i ten ichny ZUS, tak? Ten, więc jeżeli ktoś mieszka w Wielkiej Brytanii i ma działalność gospodarczą, to niech pamięta, że to naprawdę nie jest okej. No i też jeżeli ktoś mieszka w Wielkiej Brytanii, to też niech pamięta, że dzisiaj mieszkania już są tak drogie, że właściwie to taniej kupić dom w Wielkiej Brytanii niż w Polsce. Taka jest prawda, no to jest po prostu czysta prawda, tego to już jest niezbywalne, to wszystko tak zostało napompowane. No i oczywiście, a jak już ktoś by chciał w tej Polsce, no to te kredyty są dzisiaj tak drogie. Z tego co wynika, nie będzie spotkania Rady Polityki Pieniężnej w tym miesiącu, pod koniec ma być. Sprawdziłem, no nie będzie. Chyba że się gdzieś tutaj zaraz spotkają. I no mamy sytuację zgoła taką, no nie za dobrą. Tak więc, no czy w Polsce kupować nieruchomość, czy w Polsce zakładać działalność gospodarczą? Proszę bardzo, ja pokażę, jeżeli chodzi o działalność gospodarczą. Słuchajcie, no w Polsce mami się ludzi, że są niskie podatki, tym, że jak ktoś tam teraz wraca, jest ulga dla ludzi, którzy wracają, no ale potem jest siekanka, ok? Normalna siekanka jest, słuchajcie. To, co się dzisiaj porobiło w Polsce, to nie jest łatwa sprawa. Dwa, trzy lata, niskie podatki i potem siekanka. I potem siekanka, dwa tysiące miesięcznie na głowę, tak, nawet, więc jeżeli ty chcesz mieć działalność gospodarczą i twoja żona chcecie mieć działalność gospodarczą, no to potem to jest siekanka, dwa tysiące prawie na łeb. No wiecie, można jakieś tam firmy zakładać i tak dalej, obchodzić te, te ZUSy, ale to jest, co to jest w ogóle, to jest bzdura, no to, to jest bzdura totalna, to wszędzie, to gdzie indziej jak będziesz obchodził ZUSy, to będzie jeszcze niżej. No i na przykład widzicie, no bo przede wszystkim, no wrócisz do tej Polski, to te nieruchomości bardzo drogie, tak? No potem przejdziemy do nieruchomości, ale teraz pokażę coś, czego nigdy nie pokazywałem. Tu mamy taki kalkulator i no i ten kalkulator mniej więcej, on się zgadza. Ten kalkulator pokazuje nam, jakie są podatki, ok? Jaki jest ZUS. No i jeżeli sobie wejdziemy w ten kalkulator i wpiszemy sobie takie, wiecie, żeby łatwo było zrozumieć, dwanaście tysięcy euro wpisałem, no nie? Od w Wielkiej Brytanii od dwunastu tysięcy euro w ogóle nie zapłacisz podatku i tam prawie zero zusu, ok? Wszystkie pieniądze będą twoje, a wszystko co ponad, jeżeli zarobisz, to jest dwanaście i pół tysiąca funtów, no to dwanaście i pół tysiąca funtów na dzień dzisiejszy to jest tam prawie czternaście tysięcy euro, bo tam jest wysoka, no w Wielkiej Brytanii działalność gospodarczą to się skrajnie dobrze prowadzi w porównaniu do Polski. Ja dużo robiłem filmów na temat y, emerytur, no ale te emerytury No to, to nie wszystko, tak? To właściwie przez to właśnie, że te emerytury są takie, że te wieki emerytalne w Polsce są takie niskie, sześćdziesiąt lat, tak? Za granicą to już jest dawno sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem. W Danii zaszaleli, a to już jest szaleństwo, do siedemdziesiątego roku życia podwyższyli wiek emerytalny. W Holandii trzeba mieszkać pięćdziesiąt lat, żeby dostać minimalną emeryturę. W Wielkiej Brytanii trzeba trzydzieści pięć lat. Tak, a w Polsce dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat, w wieku czterdziestu pięciu, pięćdziesięciu, pięćdziesięciu pięciu, tak, setki tysięcy ludzi tak przychodzi na emerytury, jest coraz ich więcej, tych dzieci nie ma w Polsce, ludzie powyjeżdżali, którzy by pracowali, a wcale nieprawda jest, że nie wiadomo jak ludzie do Polski wracają, no, z takich powodów, że w Polsce jest nie wiadomo jak lepiej. No wracają, bo na przykład jak już wracają, no to bo mają mieszkanie, prawda, albo kupili sobie to mieszkanie, ale tak, żeby wrócić do Polski bez mieszkania, tylko że to mieszkania są takie drogie, że są bezsensownie drogie, no po prostu do tego potem przejdziemy i są tak bezsensownie drogie, no i twoje dzieci też będą musiały potem te mieszkania kupić, prawda? Więc będą musiały harować na nie strasznie. No powiedziałem, że mieszkania w Polsce to już tam one są trzy razy droższe, <clears throat> jak w Wielkiej Brytanii potrafią być, biorąc pod uwagę je na kredyt. <clears throat> Przede wszystkim też depozyt, wkład własny w Polsce jest bardzo wysoki. Tak? Więc naprawdę, jeżeli ktoś chce pod kątem mieszkaniowym, to jest bardzo źle. No a tutaj mamy na przykład działalności gospodarcze. Nie? W Wielkiej Brytanii <clears throat> działalność gospodarczą <clears throat> to mamy taką, że jeżeli sobie wpiszemy w ten kalkulator dwanaście tysięcy euro net, netto, nie? No to w pierwszym roku też masz bardzo niski ZUS i bardzo niski podatek z, z tego, co wygląda. Yy, bo to jest i podatek, i tu jest tak, net revenue, general expenses, social security, taxable income, bla, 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 bla. To też jest net take percentage, nie wiem, który to jest podatek, zwykły podatek dochodowy, no ale tu chyba te general expenses, to chyba nie jest tylko sam state, region, total, to chyba nie jest sam, chociaż nie widzę tego podatku, net revenue, general expenses, taxable income, ok. Nie wiem, nie wiem, czy to jest to, ale ok. Tak, nie wiem, czy to jest to. No, wiecie co, ja nie jestem księgowym w Hiszpanii i Ale tutaj na tych kalkulatorach to się mniej więcej zgadza. No i wychodzi na to, że w pierwszym roku to z tysiąca euro miesięcznie zostanie Ci osiemset osiemdziesiąt jeden euro, tak? Czyli ile zapłacisz w pierwszym roku? sto dwadzieścia funtów, y, euro miesięcznie, tak? No w Polsce to tyle co w Polsce też są te po czterysta złotych, prawda, czy tam po ile, czy nawet więcej. Czyli widzicie, w pierwszym roku macie te podatki takie same w tej Hiszpanii, ale jeżeli macie, jeżeli macie dwoje dzieci na przykład, tutaj sobie można kliknąć, jeżeli macie dwoje dzieci, to tam jest, ta kwota się zwiększa, wtedy jeżeli macie dwoje dzieci, o, ona się zwiększa i wtedy macie kwotę wolną od podatku dziesięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt, czyli ona jest większa. No i popatrzcie, no i net take home wynosi dziewięćset dwadzieścia euro od tysiąca dwustu euro, nie? Yy, więc, a w Polsce przez tam rok, dwa jest ok, no ale tam w trzecim roku już i w następnych latach to podskakuje bodajże do prawie dwóch tysięcy złotych ten ZUS plus podatek, tak? Czyli jeżeli zarobisz, słuchajcie, tutaj jest to napisane i popatrzcie, ja wpisałem tutaj, ile jednoosobowa przed, mm, jednoosobowy przedsiębiorca opłaca w tym przypadku bla bla bla. O, i tutaj mamy duży ZUS wynosi tysiąc siedemset siedemdziesiąt trzy złote, ale on jest chyba już prawie dwa tysiące złotych z tego co ja pamiętam. No tutaj mamy tysiąc osiemset, no ale zaraz od stycznia będzie pewnie z dwa tysiące. Z tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt będzie czy coś takiego, tak dwa tysiące, tak? Czyli wiecie, no mamusia i tatuś będą płacić, wiecie, to tysiąc euro miesięcznie ZUS-u trzeba płacić w Polsce. Wiesz, to jest szaleństwo, tak? A w Wielkiej Brytanii, no to, to tak jak mama by miała w, i tata w Wielkiej Brytanii po tysiąc euro miesięcznie, załóżmy, to oni połowę z tego muszą na sam ZUS oddać w Polsce. Tutaj widzicie, co tu wracać, po co tu wracać, jeżeli chodzi o taką działalność gospodarczą, to... Ale pamiętajcie, jeszcze do tego może dojść V A T, tak? Bo wiele rzeczy nie jest zwolniona z V A T, tak? Więc to wszystko trzeba rozliczać. Nie jest naprawdę, jest sytuacja zakłamana, jeżeli chodzi o podatki, to tak tylko dużo właśnie ludzi, widzicie, robi, wraca i mówią, że tu mają ulgi, to, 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 to i ludzie myślą, że takie niskie podatki są w Polsce jak w Wielkiej Brytanii, bo mamy ludzi, normalnie mamy ludzi, polityków, którzy chodzą i opowiadają, że w Polsce są takie same niskie podatki jak w Wielkiej Brytanii, co jest totalnym kłamstwem, wiecie, no bo w Wielkiej Brytanii no dwanaście i pół tysiąca, to jest, wiecie, trzydzieści tysięcy euro, trzydzieści tysięcy euro jest zwolnione totalnie z podatku w Wielkiej Brytanii rocznie, no i tam jakiś minimalny ZUS i, i to co ponad to jest kawałeczek, to na koniec roku płacisz, tak, więc to jest, wiecie, to Emerytury są szybciej w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Funkcjonariusze mają szybciej te emerytury, ale to nie oznacza, że cała reszta jest jakaś nie wiadomo jaka, tak? No wiecie, tych aspektów jest tyle, że szok. No naprawdę, to prawda, że płaca minimalna, wiecie, wzrosła do ośmiuset trzydziestu euro w Polsce. W Wielkiej Brytanii to jest tam chyba tysiąc osiemset euro czy tysiąc dziewięćset euro na rękę, czyli to jest dalej dwa i pół raza więcej, prawda? Tak? Czyli pójdziesz, jak pójdziesz do Lidla w Wielkiej Brytanii, to ceny w Lidlu w Wielkiej Brytanii bodajże są mniej więcej takie same co w Polsce, ok? No ale zarobisz za pracę w tym Lidlu dwa i pół raza więcej, tak? A w Polsce zarobisz tam dwa i pół raza mniej. No taka jest sytuacja w Polsce, prawda? Więc to nie jest takie wszystko kolorowe. Tak przede wszystkim, popatrzcie, tak na dłuższą perspektywę, jeżeli wiecie, ktoś chce chodzić do pracy, yy, jakaś część ludzi może wrócić do tej Polski, ale Polska nie jest jakimś miejscem, gdzie yy, będziecie mieli nie wiadomo jakieś fajne życie. To jest, popatrzcie, no, sama działalność gospodarcza. No wiem, że nie wszyscy mają działalność gospodarczą, wiecie, to dużo ludzi jest po prostu pracownikami, więc ja też robię zwyczajnie e, filmy dla pracowników, tak? No, no większość ludzi woli po prostu być pracownikami, jest pracownikami. No i z pracownikami jest troszeczkę inaczej, no ale jeżeli chodzi o działalność gospodarczą, no to jeżeli mamy tutaj taki profil mamy i taty i oni prowadzą działalność gospodarczą, to w Polsce wcale nie jest dobrze. No bo popatrzcie, w Hiszpanii, o której mówi się, że są wysokie podatki, no to tysiąca euro w pierwszym roku to tylko osiemdziesiąt euro płacisz od tysiąca euro miesięcznie. osiemdziesiąt euro, czyli ile? trzysta pięćdziesiąt złotych. No potem ci to rośnie, bo sobie tutaj masz drugi rok, widzimy. Zobaczcie, jest tu drugi rok i to potem rośnie. Potem musisz zapłacić już znacznie więcej, bo to jest dwieście sześćdziesiąt sześć euro. Eee, dwieście sześćdziesiąt siedem, ale to jest dalej tysiąc złotych, nie? A nie dwa tysiące złotych jak w Polsce, tak? Czyli to, to jest dalej tysiąc złotych, no. Dalej tysiąc złotych. Ale jeżeli masz tutaj, jeżeli sobie weźmiesz no następny, to potem to rośnie i więcej niż dwa lata, no to potem to jest troszeczkę dużo, ale to jest dalej siedemset trzydzieści trzy, a to jest dalej siedemset trzydzieści trzy, to jest tysiąc złotych. To jest, wiecie, od tysiąca euro to jest dalej tysiąc złotych, to jest dwa razy prawie niższy ZUS niż w Polsce od tysiąca euro. Potem ten ZUS rośnie, no bo on jest taki procentowy, ale od tysiąca euro, tak jeżeli mama zarobi tysiąc euro, ty zarobisz tysiąc euro, to tylko po tysiąc złotych ZUS-u i podatku bodajże tu się płaci. Ja nie wiem, który to jest. A chyba to, chyba to jest ten podatek I R P I F State, I, I R P F Region i R Total, prawda? Mi się wydaje, że to jest podatek dochodowy. No i wtedy to jesteś zwolniony z tego podatku dochodowego, nie? A jak masz trójkę dzieci, to już w ogóle też jest, no to masz dwoje dzieci, żeśmy wpisali, to ta kwota wolna rośnie do dziesięciu tysięcy sześciuset pięćdziesięciu, ale jeszcze jest couple allowance chyba, czyli dla, dla małżeństwa. No, są jakieś tam jeszcze, wiecie, można sobie odciągnąć, tak? Zwiększyć tą kwotę wolną od podatku dzięki temu, tak? Więc ta kwota wolna od podatku ci rośnie, nie? No i wiecie, no dla działalności gospodarczej, słuchajcie, no fajnie mieszkać w Polsce, bo to jest nasz kraj, no ale widzimy tutaj, y, że ZUS, okej, to jest tysiąc złotych. A w Polsce ZUS to jest dwa tysiące złotych, jak się straci te wszystkie, plus podatek dochodowy. Plus podatek dochodowy. A z V A T-em to różnie, nie? A z V A T-em to już różnie. Net revenue total billed amount, bla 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 bla, V A T, Social Security Payment and... Rozumiecie? Yy, więc yy, no, z, z takiego punktu widzenia działalności gospodarczej yy, jest źle w Polsce, bo według tego kalkulatora ZUS w Polsce jest dwa razy wyższy, jak ci miną te lata, ale wiecie, działalność gospodarczą prowadzisz nie przez dwa lata, czy przez trzy lata, czy przez pięć lat, tylko prowadzisz całe życie. Do końca życia bardzo często prowadzisz działalność gospodarczą, wiecie, przez pięćdziesiąt lat, tak? Więc jeżeli masz dzisiaj czterdzieści lat, no to wiecie, ja podejrzewam, że te wieki emerytalne w przyszłości i tak zostaną podwyższone. Mamy teraz prezydenta, który wierzy, no Nawrocki to jest prezydent, który wierzy, yy, mówi wprost, że wierzy, on, on mówi, że nie podwyższy wieku emerytalnego yy, ludziom w Polsce, to znaczy, że on wierzy, że Polacy mogą pracować do pięćdziesiątego roku życia, czterdziestego piątego roku życia, pięćdziesiątego piątego roku życia, tak? Mogą pracować po dwadzieścia lat, tak? I większość Polaków w Polsce, wiecie, że większość Polaków w Polsce, tam kilkadziesiąt procent przychodzi, dziesięć procent chyba Polaków mniej więcej przychodzi w wieku około pięćdziesięciu pięciu lat na emeryturę, tak? Większość Polaków przechodzi poniżej sześćdziesiątego roku na emeryturę lub sześćdziesiątego, tak? I oni wystarczy, że dwadzieścia lat wypracują, tak? To jest i Nawrocki powiedział, że nie podwyższy w Polsce wieku emerytalnego, tak więc wiecie, ludzie w Niemczech, w Wielkiej Brytanii, w Danii będą pracować do sześćdziesiątego siódmego, ósmego roku. To jest jedna sprawa, czy to jest dobrze, czy to jest złe, czy to jest miłe, czy niemiłe, ale to nie ma znaczenia w tej naszej kalkulacji, bo to oznacza, że w Polsce ten ZUS będzie rósł, to oznacza, że ten ZUS będzie wysoki, że on będzie <laughs> zaraz nawet trzy razy wyższy niż w tej Hiszpanii. Widzicie, Działa, ja to ciągle powtarzam wszystkim. No to, co zostało bardzo dobre w Wielkiej Brytanii nadal w porównaniu do Polski, tak finansowo i ekonomicznie, to działalność gospodarcza przede wszystkim. No i już dawno nieruchomości są w cenie polskich. Taka jest rzeczywistość, tak? No ale, no widzicie, tutaj pokazuję Hiszpanię, no bo wiecie, jednak ten funt tam się zapada, ludzie by chcieli gdzieś taniej mieszkać, lepiej mieszkać, no i Hiszpania, widzimy zusowo, no jest tańsza od Polski skrajnie, prawda, dla takich małych działalności, jak się już tam więcej zarabia, na przykład się zarobi dwadzieścia cztery, prawda, tysiące euro, czyli dwa tysiące euro, no to to już jest dużo, bo to trzeba, patrzcie, i tutaj rzeczywiście trzeba oddać bardzo dużo, bo to jest aż tysiąc euro trzeba oddać, przepraszam, pięćset euro, pięćset dwadzieścia trzy euro, tak, dwadzieścia pięć procent ten ZUS razem z podatkiem kosztuje, to już jest dwadzieścia pięć procent trzeba oddać od dwóch tysięcy euro, ale wiecie, e, załóżmy, że macie taki biznes, gdzie możecie wrzucić dodatkowo z tych dwudziestu czterech, że te dwadzieścia cztery to przychód, ale możecie wrzucić jakieś tam koszta, tam nieruchomość, to tam wiecie, takie, które, yy, no i, i że macie dwadzieścia cztery, ale się rozliczacie na szesnaście, no i wtedy yy, tylko zapłacicie, ile zapłacicie wtedy? Yy, zapłacimy, ile tutaj, to nie podliczę mi tego od razu, no znacznie mniej widzimy tutaj, taxable income, ile tego będzie, tysiąc sześćset, no tysiąc sześćset, no o stówkę sto pięćdziesiąt mniej, czy tylko trzysta wtedy zapłacimy, tak? Wiecie, naprawdę to nie są żarty, że w Polsce wszystko jest takie drogie i pamiętajcie, w Polsce dodatkowo kredyty są skrajnie drogie, ok? Przecież oprocentowanie kredytów hipotecznych w Wielkiej Brytanii, wiecie, to dwa przecinek piętnaście procent, przecież to jest jakieś nieporównywalne do tego, co się dzieje w Polsce. To jest nieporównywalne. Jedzenie tańsze, no i oczywiście te nieruchomości. No i zobaczmy sobie na te nieruchomości. Słuchajcie, zaznaczyłem nieruchomości specjalnie takie, wiecie, duże, e, znaczy się z minimum osiemdziesiąt tysięcy euro. Po prostu pominąłem te wszystkie tanie, bo tych tanich jest od, od, od groma naprawdę. Po pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy euro, czyli wiecie, no po dwieście tysięcy złotych, po dwieście jest ich cała masa, ale my sobie zobaczymy takie lepsze, jakieś większe, no nie? Zobaczymy sobie jakieś większe, jakieś lepsze. Eee, popatrzcie tutaj. Eee, osiemdziesiąt tysięcy euro, osiemdziesiąt tysięcy euro, patrzcie, z basenem osiemdziesiąt tysięcy euro, tak, tu jakieś domeczki są, popatrzcie, sto, a tutaj problem prawny, patrzcie, sto jeden metrów kwadratowych, już się coś pokazuje, osiemdziesiąt, wiecie, i to jest wszystko Bardzo blisko plaży zaznaczyłem, tak? W, w sferze Murcji, w Murcji przy plaży i z kawałek nad Murcją lekko w, w, i to jest wszystko pięć do pięciu kilometrów, sześciu od plaży, no nie? I popatrzcie, cała masa mieszkań po osiemdziesiąt tysięcy euro, to wiecie, trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. No w Polsce, no, w Polsce nie ma, nie ma możliwości na takie ceny. A jak my sobie jeszcze to sprawdzimy i popatrzymy, jak kosztują kredyty w, w Hiszpanii, no to to są jakieś szokujące liczby dla nas Polaków, prawda, bo kredyt tam na takie nieruchomości, w zależności czy bierzemy go na dwadzieścia pięć lat, trzydzieści lat, no to jest to kredyt na jedną trzecią płacy minimalnej, ok? Jedną trzecią płacy minimalnej kredyt wynosi wtedy czterysta, pięćset euro, mniej więcej tak, tak to wygląda, no nie? Popatrzmy. Yy, o, pyk, pyk, pyk. Patrzcie, bungalow cudeńko. Macie bungalow, patrzcie, czterdzieści metrów, malutki, jak ktoś raczej bez dzieci, no ale chociaż jest tarasik, tak, czterdzieści, no ale znajdzie się dwa razy większy za tą samą cenę. Yy, zaraz coś tutaj wyskoczy stumetrowego yy, i to też będzie jeszcze taki mały domeczek, zobaczycie, no nie, bo tego jest cała masa, tak? Czyli zobaczcie, tego jest i w Polsce właściwie trzeba zapomnieć, bo w Polsce tak, ani, no, no nie ma tego, no i tyle, nie ma i nie będzie. O, tutaj coś, we present charming, e, bla, bla, bla. O, tutaj. E, widzicie, patrzcie, baseniki jakieś. O, przy plaży niedaleko. czterdzieści pięć metrów kwadratowych, tak? O. Patrzcie, chcemy siedemdziesiąt pięć metrów, mamy siedemdziesiąt, e, siedemdziesiąt osiem metrów. Zobaczcie, siedemdziesiąt osiem metrów kwadratowych, nie? Tego jest cała masa, słuchajcie, tak? I ile rata kredytu na coś takiego, yy, wyniesiecie jedną trzecią płacy minimalnej, prawda? Mniej więcej, a w Polsce takie nieruchomości są dwa razy droższe, trzy, tfu, trzy razy droższe, nie ma ich po prostu, bo w Polsce nie ma nie, nieruchomości, jeżeli chodzi o plażę, a wszędzie gdzie indziej jest po prostu drożej, a kredyty w Polsce są skrajnie drogie. Skrajnie drogie są, słuchajcie, tak? Rada Polityki Pieniężnej powinna się spotkać, oprocentowanie powinno być może nawet obniżone już teraz, bo skrajnie spadła inflacja, a może ta inflacja wcale nie spadła, to tylko tak chwilowo sobie spadła i jest problematyczne wszystko, jeżeli chodzi o rynek nieruchomości, tak? Więc tak, mamy sytuację, w której ZUSy wcale w Polsce nie są niskie, to jest kłamstwo, są nawet dwa razy niższe niż w Hiszpanii. No, w, W Hiszpanii nie są takie niskie jak w Wielkiej Brytanii, no bo w Wielkiej Brytanii są bardzo duże te kwoty wolne od podatku, no ale gdyby w Wielkiej Brytanii wrócił wiek emerytalny taki jak w Polsce, gdyby Brytyjczycy sobie chcieli obniżyć wiek emerytalny do poziomu polskiego i zamiast trzydzieści pięć lat za minimalną emeryturę domagaliby się dwudziestu lat pracy, no to też by musieli sobie podwyższyć ten ZUS tak bardzo mocno, więc wiecie, no powstaje pytanie, jak długo w Polsce jeszcze to jest do utrzymania, nie? To, to, to nie jest do utrzymania <laughs> moim zdaniem, no bo to jest niemożliwe, żebyśmy żyli na jednym kontynencie jak Europa, takim małym, no i konkurowali w ten sposób, że my będziemy sobie pracować dwadzieścia lat, tak, w wieku sześćdziesięciu lat emeryturki będą, no a cała Europa będzie sobie pracowała czterdzieści lat, tak, a emeryturki sześćdziesiąt osiem lat wszyscy będą, czy sześćdziesiąt siedem, no to my ich nigdy nie dogonimy już, tak, dlatego mamy właśnie no, najwyższą inflację w Europie, najwyższe oprocentowanie w Europie, yy, bardzo słabą walutę jednak, tak, no, jest problematyczne wszystko, tak więc słuchajcie, no ja nie wiem do czego, co ja mnie, do czego wracać do Polski, oprócz tego, że w Polsce jest Polska i że to fajnie jest w Polsce, bo tu jest nasz kraj i tak dalej, ale to yy, zapłacisz za wszystko dwa, trzy razy więcej, tak? Tu będziesz harować jak wół po prostu. Żeby być w Polsce, będziesz harować jak wół. To się po prostu nie opłaca. No, moim zdaniem to jeżeli mama i tata będą pracowali, mają działalność gospodarczą, to no za dwadzieścia tysięcy, słuchajcie, jeżeli mama i tata ma y, dwa tysiące euro na działalności gospodarczej, y, po dwa tysiące euro, no to w Hiszpanii będzie się mieć za to trzy razy lepsze życie jak w Polsce. Bo są mniejsze zusy, y, bo są ceny niższe, kredyty niższe, nieruchomości tańsze. To się w głowie nie myli. A idzie zima, pamiętajmy, idzie zima i zaraz gaz, prąd, prawda, bardzo drogi w Polsce, niespotykanie. Przecież w Polsce jest zima po minus piętnaście stopni. Jeżeli takie zimne lato, to zadajemy sobie pytanie, jaka będzie zima. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce i oczywiście zapraszam na mój drugi kanał Economic Tubes, bo ten film ukazał się na Formuła Nieruchomości. Zapraszam na mój drugi kanał Economic Tubes i oczywiście, bo tam jest inny content, wrzucam inny content taki ekonomiczny, no i oczywiście zapraszam także na Gregory's Economics, na mój angielskojęzyczny kanał. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, cześć.